jeszcze większe.
Dispute.
Tak więc za każdy spór
Each dispute. It will save 240 days. Now multiply this 240 days every year by 20 million cases.
to jest 240 oszczędzonych dni. Teraz przemnóżmy te 240 dni w każdym roku przez 20 milionów spraw. To są miliardy dni spędzonych w sądach.
Billions of days per year in litigation. Much more important, the average cost of litigation for the World Bank report is that 9,000 in 2014.
A pieniądze? Średni koszt postępowania sądowego według danych Banku Światowego to 9 tysięcy, ponad 9 tysięcy.
These are different numbers from the one I showed you before, because 2013, okay?
To są trochę inne dane, bo tam mieliśmy przedtem rok 2013, tutaj pokazuję 14.
The same, 50%.
Ten sam wzór. 50% skuteczności mediacji, koszt tam spada do 7900, przy 70% do 6000.
Assuming a conservative scenario, 50% success rate,
Załóżmy tak zachowawczo, że 50% sporów kończy się w mediacji.
each dispute in the European Union, okay, each dispute would be 1,200.
Gdybyśmy przeliczyli to przez wszystkie
Now you multiply this 20 million and you come up with 30 billion per year.
liczby, przez całą liczbę sporów w Unii Europejskiej razy 20 milionów, to jest około 30 miliardów euro zaoszczędzonych w całej Unii Europejskiej.
30 billion euros saved in the EU, potentially, if all cases go to mediation and
Gdyby wszystkie sprawy trafiały najpierw do mediacji i tylko połowa z nich kończyłaby się ugodą w mediacji.
what about well, remember that 449 I told you?
A jak to wygląda w Polsce?
That's the average saving per case. Average saving.
449 to jest średnia oszczędność.
You multiply by the number of civil cases that according to the Council of Europe every day enter the Polish court and this only at 50% success rate.
Przemnóżmy to przez liczbę spraw cywilnych zgodnie z danymi Rady Europy. To jest liczba spraw, które codziennie trafiają do polskich sądów.
If they are higher, rate, if they are lower, it would be lower.
Pamiętajmy, że cały czas mówię tylko o skuteczności 50%. Gdyby mediacje były bardziej skuteczne niż 50%, to jest to jeszcze bardziej opłacalne i oczywiście vice versa.
Margin
Ale tak czy inaczej są to bardzo poważne kwoty.
That was the first part of the rebooting study. It was a picture of the landscape
Czyli pierwsza część naszego badania, Rebooting Mediation, czyli restartowanie mediacji, to było właśnie to, ile nas kosztuje niewykonywanie mediacji.
and what are the costs of mediation. The second part of the study was the legislation, okay?
Druga część badania to prawodawstwo.
And essentially, this is why I'm very happy to be here with you today, again was still smoke and fire.
Oczywiście bardzo cieszę się, że tu jestem z Państwem, natomiast podejście parlamentu było takie samo, jak przedtem mówiłem.
The question was, maybe mediation is not happening, remember 0.05, because the law is maybe there is no confidentiality,
Nie ma dymu bez ognia. Więc mówiliśmy, że być może jakaś tam mediacja jest. Pamiętamy, że to jest 0,05% i parlament powiedział, być może dlatego jest to tak mała liczba, że prawo jest błędne.
or maybe the judges are not inviting it.
Może sędziowie nie kierują do mediacji.
Or maybe it's not easy to enforce.
Lub być może trudno jest potem, żeby to było w praktyce wykonywane, postanowienie takiej mediacji.
These were the questions the parliament asked me as a director of the team of experts did the study.
To są pytania, które mi zadano jako szefowi tej grupy.
Maybe there are financial incentives. Number 6, maybe there is no duty of a lawyer to inform the parties.
Może nie ma zachęt finansowych. Numer 6. Może prawnik nie ma obowiązku informować o mediacji.
So we went to the people, 1,226 experts throughout the EU who were not share, and we asked, please rank from 1 to 5
Dlatego porozmawialiśmy z 1226 ekspertami w całej Unii Europejskiej i prosiliśmy o ocenę na skali od 1 do 5. Na przykład, jak dobrze jest chroniona poufność, co z zachętami finansowymi, bardzo słabe, słabe, ok, dobre, bardzo dobre.
What about financial incentives? Very weak, weak, okay, good, very good. And then the average. It basically turned out that even in countries
I tak to wszystko ocenili, uśredniliśmy to i okazało się, że nawet w krajach, gdzie poziom poufności był wysoki, sędziowie byli proaktywni i tak dalej, i tak mediacji nie było.
where confidentiality was strong, judges were proactive, the mediation conditions were robust, there were no mediations, or very few.
Albo było ich bardzo niewiele.
For example, if you want to introduce in Poland Financial incentives.
Gdyby na przykład w Polsce wprowadzić jakieś zachęty finansowe, no to lepiej najpierw sprawdzić w innych krajach, gdzie już są takie zachęty finansowe i sprawdzić, czy to działa.
Go looking first in other countries where there are financial incentives and see the results. And I can tell you, they are not very good at all.
Nie, nie działa.
We crossed, you see?
Niezbyt w każdym razie. Więc widzą Państwo, że sprawdzamy różne kraje i porównujemy systemy w oparciu o konkretne liczby i pytamy, jak to wygląda od strony systemu prawnego.
We check all the systems based on the numbers. And we ask, what about the system? Okay? So what should we do about it? Okay?
No dobrze, co z tym wszystkim zrobić?
Well, the next question we asked the experts was interesting.
Kolejne pytanie, które zadaliśmy ekspertom, było dość interesujące.
We asked them, suppose that in your country you can only introduce one legislation modification.
Powiedzieliśmy, wyobraźmy sobie, że w Pana czy Pani kraju można by wprowadzić jedną modyfikację prawa.
What would be the most effective from 1 to 5?
Jaka modyfikacja byłaby najskuteczniejsza na skali od 1 do 5?
And we proposed a number of options.
I tu są opcje, które zaproponowaliśmy.
And as you can see, most people said, well, if you want to have more mediations, you have to ask them.
Oczywiście większość powiedziała, jeżeli chcemy więcej mediacji, to trzeba to ludziom nakazać.
They came up with 270 votes in 12.
Więc 270 głosów i 212 odpowiednio było na te dwie metody, czyli obowiązkowa mediacja
These were the top two measures, okay? And it seems obvious. If you oblige people to do one thing, they will do it. How many people in Poland have car insurance for the car?
zakładały, że jeżeli się zmusi kogoś, to to zrobi.
I think everybody.
Ile osób ma w Polsce OC na samochód?
Why? Because it's a law.
No pewnie wszyscy, prawda? Takie jest prawo, trzeba mieć OC na samochód.
Whatever. But if you look carefully, there is one approach that is superior
Ale jeżeli przyjrzymy się temu, to jest jedno podejście, które jest lepsze niż obowiązkowość mediacji.
mandatory in certain cases. If you look at mandatory mediation information session and mandatory mediation with easy opt-out, they are very similar.
Jeżeli popatrzymy na te informacje, tam na dole mamy obowiązkową mediację, ale z możliwością wycofania się.
They don't say you must mediate. What happens in mandatory mediation session?
Czyli to znaczy, że nie musisz iść do mediacji,
You are not obliged to mediate, but you are obliged, before you can file a lawsuit, to go to mediation to a counselor and hear from the judge, and they will tell you how it is mediation.
nie musisz zakończyć tej mediacji, ale przed sprawą sądową musisz zgłosić się do osoby odpowiedzialnej za mediację, czyli do sędziego, i ta osoba opowie ci, dlaczego warto spróbować mediacji.
If you decide to go mediation, you start the mediation process, but you have to do the session first, okay?
I jeżeli masz ochotę, to rozpoczynasz mediację, czyli nie musisz rozpocząć mediacji, ale musisz wysłuchać informacji na temat mediacji.
In mandatory mediation with easy opt-out, I understand this is the Italian system now, today, in 2014.
Teraz tak wygląda system włoski.
It was different in 2012. I'll get there.
Jeszcze w roku 2012 system we Włoszech był inny, teraz mamy właśnie taki.
You are already in mediation.
To jest ta metoda opt-out.
You must go to mediation.
Czyli początek jest obowiązkowy.
In certain cases, very clear, in certain cases, you must go to mediation first, but you only pay 40 euros.
Musimy pójść na taką sesję. Czasami jest to obowiązkowe, ale płaci się tylko 40 euro.
And you sit down with your mediator.
I na tym pierwszym spotkaniu musimy usiąść z mediatorem.
If you like the mediator, if you like the other side attitude, you continue mediation and then you pay the fee.
Jeżeli nam się podoba, co robi mediator, jeżeli podoba mi się nastawienie drugiej strony, to wówczas mediacja kontynuuje, mediacja trwa dalej i wówczas dopiero płacimy za samą procedurę.
If you don't like it, you think the other side is just crazy, or the mediator, you can go, you can opt out, and you pay 40 euros.
Ale jeżeli nam się nie podoba ta mediacja, stwierdzamy, że druga strona jest nienastawiona na porozumienie, albo mediator jest kiepski, to możemy iść do domu i wówczas płacimy tylko 40 euro.
It's not mandatory. You will do mediation, and mediation only if you want.
Rozumieją Państwo, czyli mediacja w całości będzie tylko wtedy wykonana, jeżeli tego chcemy.
Okay? Mandatory quite support mediation, you can But if you go
Czyli jest to obowiązkowe, żeby rozpocząć pierwszą sesję, ale można łatwo się wycofać.
Jest to bardzo łatwe. Oczywiście zawsze można odejść od stołu mediacyjnego, ale jeżeli ktoś zapłacił 1000 euro, no to będzie inaczej.
Leave the mediation table after paying 1,000 euro, do that. Leave mediation only
Ale tutaj mamy u nas tylko 40 euro, więc jest to dużo większa swoboda.
So what was the proposal we made? Given the numbers that I will tell you about, the much higher numbers of Italy, times faster than the UK,
Co więc zaproponowaliśmy? Biorąc pod uwagę liczby, które zaraz też przedstawię, okazało się, że we Włoszech jest 15 razy więcej mediacji niż w Holandii, Niemczech czy całej Unii Europejskiej.
given the small of the system, not the Italian system, but the opt-out system,
Czyli to jest system opt-out. Musimy rozpocząć mediację, ale możemy się w dowolnym momencie wycofać.
well, let's make the opt-out part of the mediation.
Dlatego nasza rada dla Parlamentu Europejskiego była taka, żeby tą część opt-out jak najbardziej ułatwić w dyrektywie.
Or else, if we don't want to change let's have the Commission insist on the relationship target number theory.
Powiedzieliśmy też, być może komisja powinna dalej promować swoją teorię wskaźnika docelowego, czyli wymusić pewien cel i potem sprawdzać w poszczególnych państwach, które państwa członkowskie osiągnęły wyznaczone cele.
They come to Poland, to Germany, to the UK, and say, where are change your policies so that they will be there. And of course, because all they have a system that maybe they will resort.
I wówczas, ponieważ do tej pory żadnemu państwu się to nie udaje, więc być może też sięgną po takie środki.
The study, the last part, the fourth part, also asked, can we do other things which are not legislation to make mediation?
W naszym badaniu pytamy też, czy można robić inne rzeczy, które nie wiążą się z samym prawodawstwem.
And you see a number of measures
Tu widzimy przykładowe środki, które zaproponowaliśmy według rankingu ocen.
that were ranked. And you see the ranking from 1 to 5.
Od 1 do 5 to była skala ocen.
But the most important thing is that people said, well, these things can do something, but not much.
Natomiast najważniejsze jest to, że wiele osób powiedziało, tak, te metody mogą coś nam dać, ale niewiele.
The key is legislation, which is why I urge you to think carefully.
Natomiast legislacja, prawodawstwo to jest kluczowy element. Dlatego zachęcam Państwa, żeby dobrze przemyśleć to, co robicie.
Really smoke is in Germany, UK.
Patrzcie, że nie ma dymu bez ognia. Popatrzcie na to, jakie są skuteczne rozwiązania we Włoszech i jak to wygląda w innych krajach.
The power out, that is, you're in and you can go out, has been brilliantly demonstrated in this survey in 2003 about organs donation.
Porozmawiajmy więc o tym opt-out, czyli możliwości wycofania się. Potęga takiego systemu jest taka, czy może inaczej to przedstawię.
When you die, you donate your heart, your lungs, your eyes, else.
W roku 2003 było badanie na temat dawców organów. Wiem, że po śmierci nasze organy mogą być wykorzystane.
Researchers wonder why, you see, that willingness to donate an organ was so low in certain
Były dwa badania, gdzie zastanawiano się, dlaczego w niektórych krajach Europy bardzo niewielki odsetek ludzi zgadza się na darowanie organów, a w innych jest to ogromny odsetek.
high. Two surprised by countries are very similar in terms of language, culture, history, Germany and Austria.
A zwłaszcza dziwne było to w krajach, które są bardzo podobne do siebie językowo, od strony historii, kultury.
Why would, for example, Germans be willing to donate their organs?
Na przykład Niemcy i Austria. Dlaczego Niemcy, w Niemczech tylko 12% osób stwierdza, że po śmierci, na przykład w wypadku samochodowym, chce, żeby ich organy trafiły do kogoś innego?
Only 12% die, right? You die like in a car accident, organs are to somebody else. And why not in Austria?
A dlaczego w Austrii jest to zupełnie inaczej? A tutaj mamy Polskę.
If law is not changed, you guys are pretty good.
Więc jeżeli nie zmieniliście w międzyczasie prawa, no to w Polsce świetnie wam idzie, bo macie 99% chętnych.
Would donate organs. The Austrians are very inclined to help the others.
Ale skąd ta różnica?
The Germans are not, or UK.
Austriacy chętnie sobie pomagają, a Niemcy nie lubią się?
Not really.
Chyba nie o to chodzi.
What was the mechanism?
No więc jak funkcjonuje ten mechanizm?
The DMV, I think acronym in English means Department of Motor Vehicle, is where you get your driver's In countries where the willingness to donate was very low, when you apply for the
W tych krajach, gdzie chęć do darowania organów była niska, jeżeli składamy podanie o
you put your name, when you were born, and that's check the box if you're willing to donate
prawo jazdy, no to wpisujemy różne dane i na końcu jest pytanie. Zaznacz, jeżeli chcesz oddać swoje organy po śmierci.
something about death. In the other countries, the blue countries including Poland, the form was slightly different.
W drugim kraju, w tych krajach niebieskich, gdzie i w tym też w Polsce,
It said, check the box if you don't want
formularz trochę inaczej wyglądał. Tam było napisane: podpisz się, jeżeli nie chcesz, żeby twoje organy trafiły do kogoś.
don't care.
Ale ludziom się nie chce podpisywać, więc dlatego nie podpisują, nie podpisując zgłaszają swoje organy do wykorzystania.
Opt in versus opt out. From the name of the study,
To jest właśnie różnica między opt-in, czyli że musimy zgłosić się, żeby coś zrobić, i opt-out, że automatycznie jesteśmy zgłoszeni, ale możemy się wycofać.
this is the title, Save Life. Now, the same is true for mediation.
To samo odnosi się do mediacji.
In our system, in the system I recommend, mediation is the default.
W naszym systemie, w tym systemie, który ja propaguję, mediacja jest opcją standardową.
You're in. And if you don't want, you can opt out.
Każdy trafia do mediacji, a jak mu się nie podoba, to się może wycofać.
Now, the British have a saying, which is, you can lead a horse to water, but you cannot make him drink.
Anglicy mówią, że można zaciągnąć konia do strumienia, ale nie można go zmusić, żeby pił.
The people to go to mediation,
Czyli można kogoś zmusić, żeby trafił do mediacji, tak jak w moim systemie i w Teksasie, i na Florydzie, ale nie można zmusić ich, żeby się dogadali.
like in Texas, Florida, but you cannot make them agree. Now, this seems to be very compelling, but it's the most stupid thing from a policy for a politician.
To jest bardzo trafny argument, ale z punktu widzenia osoby, która tworzy prawo, jak polityka, to jest głupie podejście.
Politician should not care about me.
Polityk nie powinien się mną przejmować, powinien się przejmować wszystkimi końmi, a nie tylko jednym.
Care about all the horses. If I go to mediation once in my life,
Jeżeli ja osobiście raz trafię do mediacji, bo musiałem, bo jest to obowiązkowe, i proces mediacji się nie powiedzie i potem trafiam do sędziego w sądzie, no to muszę zapłacić i za jedno, i za drugie.
and mediation fails, and I have to trial, judge, right? I would be
Więc ja byłbym niezadowolony z mediacji.
It should not be concerned about
Ale rząd nie powinien się mną przejmować, tylko całym społeczeństwem.
everybody, and actually this is difficult with the majority.
Oczywiście ponieważ to jest trudne, więc może raczej większością społeczeństwa.
Is you can take a horse to water.
Więc tu właśnie to nie jest takie podejście, żeby zaciągnąć jednego konia do wody, tylko wszystkie konie musimy zaciągnąć do tej rzeki i potem patrzeć, jak wiele z tych koni rzeczywiście chciało się napić.
Lead all your horses to water and make count the benefits when the horses drink, when we count the costs of leading the horses that do not drink to mediation.
Policzmy koszty tego, że one się napiły. Policzmy, ile nas kosztowało zaciągnięcie do wody tych koni, które nie chciały jednak pić i zobaczymy, co się opłacało.
Of course, the water has to be good.
Oczywiście woda musi być smaczna.
This has to be about mediation quality, but
To samo się wiąże z jakością mediacji, ale to jest inny temat.
if you think about it, there is an anthropological base for this.
Jest ku temu podstawa antropologiczna.
You know what animals do? Not just humans, animal. We know about plants.
Ludzie i zwierzęta, wszystkie zwierzęta robią dwie rzeczy.
But every on earth does two things. In the face of an attack.
Jeżeli mamy do czynienia z atakiem.
And in case a legal action can be considered like an attack.
Oczywiście tutaj mówimy o ataku pod postacią sprawy sądowej.
It either fights F,
Są dwie możliwości, dwa razy F.
you know, you sue me and I sue you.
Albo walczą, prawda?
I sue you and I counter sue you.
Czyli ty mnie pozywasz, ja kontrpozew składam i tak dalej. Albo drugie to jest ucieczka, flight, czyli staram się uciec od tej sytuacji.
I try to escape from you. What did I say? The lawyer can drag a case long.
Wiadomo, że prawnik może, to też jest takie powiedzenie angielskie, prawnik może przyciągać sprawę, a co może zrobić dobry prawnik?
This is thing you say. Lawyer can drag a case long. What can a good lawyer do? Drag the case even longer.
Jeszcze bardziej przeciągać sprawę.
That's what the lawyers say, not me.
To jest powiedzenie prawników, to nie ja wymyśliłem, prawda?
Fight means flight means this. You try to escape by making it long.
Czyli albo się bijemy, albo uciekamy. Ktoś ucieka przed tą sprawą, tak że przedłuża sprawę jak najbardziej.
There's no F mediation or C conciliation. If I punch you, you punch me back.
Nie ma tutaj litery M na temat mediacji, prawda? Jeżeli ja ci przywalę, to ty przywalisz mnie.
Action reaction.
Pierwsze prawo fizyki. Akcja wywołuje reakcję.
If I apply force, I receive force back.
Jeżeli przykładam siłę, to pojawia się siła o przeciwnym zwrocie.
Now, physics is a good thing because it's proportional. If I apply 100, what do I get back?
Fizyka jest dobra, bo jest proporcjonalna. Jeżeli ja przyłożę 100% siły, ile dostanę z powrotem?
100.
Też 100%.
If I slap you in the face once, what do you do?
Jeżeli uderzę cię raz w twarz, to co zrobisz?
This is 100. You maybe slap me twice.
No może mi dwa razy przyłożysz.
So it's not governed by the principle of reciprocity.
No, czyli w prawie niekoniecznie jest dokładna wzajemność.
I attack you before, you attack me back 5 times.
Jeżeli ja cię zaatakuję w sądzie, to ty możesz mnie pięciokrotnie nawet zaatakować.
What is this called? Escalation.
Czyli następuje eskalacja konfliktu.
Okay, so forget about the natural instinct of mediation.
Konflikt rośnie. Więc to nie jest kwestia instynktu naturalnego.
Mediation is not the first human reaction to conflict.
Mediacja nie jest naturalnym instynktem, to nie jest odruchowa reakcja na konflikt.
It's smart, but it's not our first animal reaction.
Mediacja jest mądrzejsza, ale to nie jest nasz instynkt zwierzęcy.
And the numbers show that. The lack of mediation, timeless and universal, but not used to
I liczby to pokazują. Brak mediacji z tym się właśnie wiąże.